Pora teraz na to, co przygotował Kuba Witkowski. To będzie właśnie o pasji. O pasji, która może być nawet sposobem na dorobienie sobie do pensji, która nie zawsze wystarcza.
Będzie troszeczkę szybciej. Uwaga, rytm. Raz, dwa.
Udało mi się połączyć trochę przyjemne z pożytecznym.
Mariusz Krzemiński, reporter Trójki, a po godzinach trener.
Jakieś kilka lat temu poszedłem w ramach tego, żeby po prostu się trochę poruszać na siłownię. Trafiłem na zajęcia z indoor cyclingu.
Indoor cycling, co to jest?
Jazda na rowerze pod dachem, w zamkniętym pomieszczeniu, czyli mamy specjalne rowery. Jest jedna osoba, która prowadzi trening. Trening odbywa się w ten sposób, że jedziemy pod ściśle określoną muzykę, a instruktor po prostu pokazuje grupie konkretne ćwiczenia na tych rowerach. Można robić takie rzeczy jak pompki, chociażby przysiady, różne tego typu ewolucje na rowerach. Wygląda to zupełnie inaczej i zupełnie inaczej się prowadzi niż zwykły rower.
7, 6.
Visa Europe przeprowadziła w ostatnich tygodniach badanie,
Adrian Kurowski z firmy Visa Europe.
z którego to wynika, że każda nacja właściwie w Europie ma w swoich ambicjach dodatkowe zarobkowanie. Również Polacy na tle Europy wypadli bardzo dobrze. 60% Polaków deklaruje, że chciałoby zarabiać na realizacji swoich pasji.
Aleksandra Borecka, moja ksywa to Blacha.
Blacha? Blacha od pieczenia?
Blacha. Tak, Blacha od pieczenia. Wymyślił to jeden z moich znajomych i bardzo mi się też podobało i już tak zostało.
Czyli twoją pasją jest pieczenie.
Zgadza się, tak. Pieczenie, głównie tortów, ciast, ciasteczka już troszkę w mniejszej mierze, ale głównie tortów.
Udaje się czasami zarobić coś dodatkowo dzięki temu, że masz taką pasję?
Czasami tak, aczkolwiek robię to głównie właśnie z tytułu pasji, ale zdarzają się już coraz częściej właśnie jakieś tam zlecenia. Miałam okazję pod koniec zeszłego roku upiec duży tort dla 80 osób.
Generalnie w zależności od branży te dochody kształtują się mniej więcej na poziomie 8 tysięcy złotych rocznie. Do branż, które najbardziej przykuły uwagę naszych respondentów, zaliczyłbym dwie. To jest branża designerska i branża jubilerska. Osoby, które prawdopodobnie na co dzień pracują na etacie w ramach realizacji pasji, chętnie poświęcają się pracom manualnym i chcą po prostu zaistnieć.
Co pani robi?
Szyję worek.
Kinga Kulon prowadzi pracownię Drugie Szycie.
To taki prosty projekcik pod kątem warsztatów, które prowadzę.
Co to są za warsztaty?
To są warsztaty przerabiania ubrań, warsztaty takie recyklingowe, ale przerabiania ubrań nie w znaczeniu takim, że sobie zwęzimy czy skrócimy spodnie, tylko takiego dosyć szalonego przerabiania i zmieniania w ogóle formy rzeczy.
Szycie to pani pasja.
I pasja, i już praca od jakiegoś czasu. Szycie gdzieś tam już właściwie od dzieciństwa się przewijało, bo w dzieciństwie szyłam ubranka dla lalek, też głównie je szyłam z czegoś, na przykład ze skarpetek bardzo chętnie.
Myślałaś, żeby ze swojej pasji uczynić główne zajęcie, które będzie dawało pieniądze?
Myślałam o tym.
No Pojawiały się takie myśli jak najbardziej, tylko no też to jest taki trochę dylemat, no bo jedna i druga moja praca, właściwie ta główna praca, czyli praca w radiu, no to jest też coś, co mi się podoba.
Zauważyłam też, że jak zaczynam piec już tylko tak naprawdę na zlecenia, to zaczęło mi to troszkę przeszkadzać i bardzo zaczęłam się stresować tym, że nie, to musi być idealne i wszystko musi być po prostu dopięte na ostatni guzik.
Uważam, że warto zamienić pasję w pracę, aczkolwiek ze świadomością tego, że no nie zawsze będzie tak różowo. Ja tak mam też czasami, że w okresach takiej intensywnej pracy potrzebuję jako odskoczni czegoś zupełnie innego, jakiejś zupełnie innej pasji. I wręcz nawet zaczęłam sobie odkrywać jakieś rzeczy kompletnie niezwiązane z szyciem, także <laughs> potrzebuję jednak takiej jakiejś równowagi.
Równowagi potrzebuje ta pani. To było pasji. No rzeczywiście, chwilami jest tak, że ta pasja zaczyna górować nad normalnym zajęciem. Wtedy można przeskoczyć, przekwalifikować. Chyba że ktoś równolegle kilka pasji prowadzi i właśnie rzuca robotę etatową i każdy sobie to może jakoś ułożyć po swojemu. Ale krzepiące jest to, co w tym materiale padło, że Polacy radzą sobie zupełnie dobrze, szukając dodatkowego zajęcia, które nie tylko sprawia im przyjemność, ale i przynosi jakiś dochód.